Siema, chciałbym Wam zaprezentować filmik pod tytułem Jak wgrać mody do Minecrafta 1.1 i innych wersji oczywiście. Mod musi być ściągnięty pod tą wersję. Pierwsze, co musimy zrobić, pobrać moda do Minecrafta i robić następujące czynności. Wpisujemy procent appdata procent enter, klikamy. Dobra. Klikamy w folder .minecraft, otwieramy go. Teraz wybieramy folder spośród tych bin. Robimy kopię zapasową pliku Minecraft. Na wszelki wypadek oczywiście. Ja już to zrobiłem wcześniej. Dobra, otwieramy ten folder. Otwieramy Minecraft za pomocą, klikamy na to drugim klawiszem myszy, klikamy otwórz za pomocą i WinRAR po prostu, archiwizer WinRAR albo WinRAR Archiver, nie wiem, jak u Was jest napisane. Otwieramy za pomocą, dobra. Ten folder możemy już zamknąć, tylko to, co przed sekundą otworzyliśmy, zostaje. Otwieramy nasz Too Many Items mod, przypuśćmy, bo ja sobie taki ściągnąłem, nie? Do prezentacji. I tak, i tutaj kopiujemy te wszystkie pliki. Chwila, jeszcze nie. Pomyłka, pomyłka. Usuwamy folder metainf. Jest jako jedyny dużymi literami napisany. Metainf usuwamy. I dopiero teraz wgrywamy folder. I dopiero teraz wrzucamy pliki z Tuman naszego moda. Powinno działać. Zaraz zobacz. Dobra. Powinno działać. Teraz już pozostało wejść w Minecrafta i cieszyć się modem. Nara.